Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym TaxOne loża prasowa The Telegraph informuje, że H M R C otrzymało nowe uprawnienia pozwalające na bezpośrednie ściąganie podatku z kont bankowych podatników. Zmiana dotyczy osób, które zalegają z płatnościami powyżej tysiąca funtów. W Wielkiej Brytanii coraz częściej mówi się o wprowadzeniu nowego podatku dla kierowców, tak zwanego pay per mile, czyli opłaty za każdą przejechaną milę. Tak podaje The Telegraph. Według szacunków taki podatek mógłby przynieść nawet dwadzieścia miliardów funtów rocznie. Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym TaxOne Loża Prasowa zaglądamy do The Telegraph. Gazeta pisze o głośnym wystąpieniu premiera Keira Starmera, który przyznał, że Partia Pracy przez wiele lat myliła się, jeśli chodzi o kwestię migracji. No i tutaj pojawia się pytanie, które dotyczy także Polaków. Czy cyfrowa karta będzie tylko prostym potwierdzeniem statusu, czy też stanie się barierą dla nowych migrantów? Dzień dobry Państwu. Financial Times zadaje odważne pytanie, co by było, gdyby brytyjski system podatkowy napisać całkowicie od nowa? To pytanie pada w momencie, gdy Rachel Reeves przygotowuje kolejny budżet.